Hej, witajcie z tej strony Zapek, witam was serdecznie w kolejnym odcinku serii Zagrajmy w Horizon Forbidden West oraz w dodatku Burning Shores, płonące wybrzeże w każdym razie. Jesteśmy tutaj z Sejką, udało nam się w poprzednim odcinku ten kod do biura Londry, Londra się nazywa ten gościu? Z... złamać chyba Londra, Spo... mam, sprawdzę, bo czekajcie chwilę, bo, bo zaraz pomylę się. Londra, tak, Londry. Jeszcze brakuje nam w sumie dwóch postaci, ale to sobie też je w międzyczasie znajdziemy. Ten kod, jakby ktoś chciał, jakby ktoś nie wiedział, to trzy dwa osiem pięć. Dało się go tutaj wywnioskować dzięki, dzięki na przykład tym asteroidom. Dobra, wchodzimy.
To pewnie mieszkanie Londry. W samym środku miejsca, w którym pracował. Przeszukajmy to miejsce.
Bardziej mieszkanie w sumie.
Drogi. Czy to jakaś broń?
No, broń z tamtych czasów w sumie, nie? Co to jest ciekawego?
Prezent od tak zwanego przyjaciela. Przypomnienie, by zawsze oglądać się za siebie. Ciekawe, o co chodzi.
A do czego to służy?
Okej. Coś tu jeszcze masz? Tu coś jeszcze mi Sejka pokazuje. Co to jest, Sejka? Pokaż.
To chyba jakaś nagroda czy coś. Swego czasu żona Londry musiała być bardzo sławna. Dziwne, że to zatrzymał. Pod koniec chyba nie byli w najlepszych stosunkach.
Miłość sprawia, że trudno odpuścić.
Może ten... Nie możemy tego przeskanować. Może już jak się pakował, żeby wylecieć, no to już nie myślał o tym, co, co tu ma. Bo nie wiadomo, pod koniec byli. Nie, nie najgorszych stosunkach, jak to powiedziała Ayloy, ale nie wiadomo kiedy pod koniec, nie? Ona chyba nam tego gra nie powiedziała. Ola projektor.
Rejestry ochrony dla całego obiektu. Jest nowy zapis.
Zaczynam się niecierpliwić, Nowa.
Odzyskiwanie danych powoli dobiega końca. Północny układ jest przygotowany do emisji.
Bierzesz wszystko począwszy od aeronautyki i działań specjalnych, tak? Włącznie z plikami P T O.
Zgadza się. Już. Można przesłać dane. Wielka szkoda, że musimy ożywić akurat ten konkretny program.
Nowa, kochanie, czeka nas bardzo trudna misja. Nie możemy być mięczakami. E, zredukuj poziom empatii o piętnaście procent, dobrze?
Wykonałam.
Przecudnie. A teraz prześlij pliki. Chcę stąd wyjść jak najszybciej. Tu jest jak w jakimś cholernym grobowcu.
Jakiś komentarz?
O co tutaj chodziło?
Północny układ to pewnie jakiś nadajnik. Jeśli go znajdziemy, może uda się ustalić, do której dziury wpełzł Londra.
Jasne, ale po co on tu właściwie wrócił?
E, wyjaśnię później. Poszukajmy wyjścia.
No dobra.
Dobra, trzymam cię za słowo.
I nowa to sztuczna inteligencja kolejna?
Począwszy, znaczy kolejna po Gai i po Cyan, która była w sumie w poprzedniej części gry. Zero Dawn w dodatku Frozen Wilds? Chyba tak. Mi się wydaje, że to będzie kolejna. Może też uda się nam ją przerzucić na naszą stronę. Byłoby śmiesznie i fajnie. Gdzie to ognisko jest? Ognisko jest chyba na zewnątrz. No dobra, no to idziemy. Idziemy teraz tymi drzwiami, którymi wcześniej nie mogliśmy pójść. Tutaj dalej są te skrzynki z życiem, ze zdrowiem. Więc sobie to na razie odpuścimy. I, i ruszamy tutaj dalej. Ojejku, wielki plac, więc już, już widzę, już, już. Jastrząb błyski.
Dobra, nadajnik powinien być blisko. Ten wielki posąg wygląda obiecująco.
Gdzie my tu jesteśmy? Tutaj. Przechodziliśmy przez tyle tych komnat.
Te maszyny stoją nam na drodze. Musimy je usunąć.
Nie ma problemu. Zaraz się tym zajmiemy. Muszę sobie popatrzeć, ile jest tych maszyn. Dzik, czy tam Pekari, to nie jest maszyn maszyną. Nie, no tylko tyle. Widzisz mnie? Ej, jakim cudem mnie widzisz? Oszukujesz. Powinieneś mnie widzieć. Dobra. Ej, może w ogon trafię? Wow, coś dostałem jeszcze. No traf ten ogon. No jeszcze podpalony, dobra, to będzie już po tej maszynie. To jest kolejny latający. Może on po prostu wylądował na, na mnie i dlatego mnie zobaczył. Dobra. Okej, poczekajmy. Jeszcze zamrożony, dobrze, dobrze, Sejka. Jednak z tobą się dobrze bije, bo coś robisz, a nie tylko patrzysz jak reszta. Dobra, spróbujmy jeszcze znaleźć tą ostatnią maszynę. Gdzieś ona tutaj poleciała, ale gdzie ona jest? Tego to nie wiem. Okej, dobra, uleczmy się. A jest tutaj. Dzień dobry. A to jastrząb błysk po prostu. A to jastrząb błysk to jest akurat prosty przeciwnik. Właśnie mówiłem o tym. <laughs> A tam jastrząb błysku. Niszcz maszyny. No jeszcze jedna gdzieś na nas czeka. Nie wiem gdzie. Maszyno, gdzie jesteś? Tu? Gdzieś coś? Jest brzytwopiór, jest tam. Kubany. Chodź tu. Tam latające maszyny w ogóle tu są. Ktoś z was nie zauważył. Okej. Okay. Okej, no gdzie ty jesteś? Popiórze! Nie widzę go dalej. To nie on, nie? Co to jest w ogóle? Gdzie on jest?
No ja. Coś mi widzi jakaś maszyna, tylko nie wiem która. Tu. No i po niej, dobra. Do, dobijemy ją. Chyba tyle.
Koniec głowy. Dobra robota.
Cyk, trochę strzał. Żeby na pewno nie brakło. Kolejne maszyny gdzieś tutaj na pewno jakieś są. O, jest tam jakiś kolejny brzytwopiór. Tu coś jeszcze jest. No nie, to jest jastrząb błysk. Myślałem, że też brzytwopiór. Ognisty. Wow, co to za wybuch. Ale po tobie, na szczęście. Szukajmy dalej. Weźmy trochę marszczynu. Żeby nie brakło. Kurczę, to są te niszczyciele i to na, na czołgach stoją. Nie, stoją jakieś na czołgach, ale nie wszystkie. Ty, panie! Poczekajmy, aż się wzniesie. O, no, dawaj to. Coś jeszcze? Tam. Solar ptak. O nie, albo nur, nuroptak. To może być w sumie nawet. Co ty tam trzymasz? Dobra. Dobra. Zaraz padniesz. Już za osiemdziesiąt jak będę bił, to nie za bardzo. siedemnaście też, nie? osiemdziesiąt, chyba tak trzeba będzie bić. Tu jakiś blisko jeden jest. To jest skubane. pięćdziesiąt. Wow, już dostałem czymś. Dobra, plazma. A plazma jakoś mamy mniejszą odporność z tego co pamiętam. Te ptaki są dobre. Wow! Ej, one są dobre. Pamiętam, że miałem problem, żeby się z nimi, żeby je pokonać. Cyk. Cyk, po dziobie. Dobra. Jeszcze dostałem z czegoś. Nie bij. No, zatruty, to zatruty to super. Kwas trochę się przeżre. A ja mogę strzelać teraz. Bez zakwaszonego. Ostatni strzał i będzie po nim. Kolejny pan. Chodź tu. Ojejku, za mocno ruszyłem gałką. Kurde, fajnie by było w dziób trafić, ale może być to ciężkie. Dobra, palisz się. Jak się palisz, to też dobrze. Bo możemy cię... A. Tak, ciachnąć. Ktoś tam strzelił do mnie jakimś ognistym tym. Zrobiłem niechcący unik. Dobra. To tu kolejny. Jastrząb błysk. A, jastrząb błysk to może tu być. Dostał skrzydło.
Brak amunicji. Dobra, robimy amunicję. Jest. No i chyba będzie po nim. Pięknie. Jeszcze jedno, jeszcze widzę gdzieś coś. U, kolejny. Ile tu maszyn! Londra je tutaj przywołał, czy coś. W ogóle w pierwszej części było dość dużo, yy, nie wiem jak to nazwać, zdolności, jakichś maszynek, urządzeń, które,
To chyba była ostatnia. Przyjrzyjmy się temu, co chodzi.
które przyciągały inne maszyny.
Lepiej, żeby tam były odpowiedzi.
Że tam chyba. A tutaj widzę, że nie ma czegoś takiego, nie spotkałem przynajmniej. Więc jestem ciekawy, czy nie wprowadzili, czy jeszcze nie spotkałem, czy jak? Były, pamiętam, że niszczyliśmy takie maszyny, które przyciągały inne... Znaczy maszyny, takie urządzenia, które przyciągały maszyny. Więc różnie to było. O, tu macie te niszczyciele, które są, stoją na czołgach. A są wyłączone, bo w końcu Minerva udało się jej kod dezaktywujący wysłać i wszystkie wyłączyła. No dobra. To mamy to, to mamy to. I jeszcze jakiś marszczyn tu gdzieś może jest? Nie widzę. A tu coś jest. Dobra. Tu w ogóle jeszcze jakieś e, złomowisko. Też weźmiemy. I tu jest marszczyn, który bym chciał też z chęcią zabrać. Dziękuję. I mogę sobie tutaj spokojnie wejść. Chyba spokojnie zbadaj. Co tu jest ciekawego, Ayloy?
Chyba część jakiegoś nadajnika. No dobra, Londra. Gdzie ty się chowasz? Mam cię. Dane wysłano gdzieś na zachód stąd.
Mhm.
Jakie dane? Powiedz, co tam się dzieje.
Porozmawiamy z Sejko. Dobra, Sejko, chyba czas, żeby ci wszystko wytłumaczyć.
Co się wydarzyło na tym hologramie? I dlaczego właściwie Londra tu przybył? No i co robi naszym ludziom?
Wykorzystał ich przy poszukiwaniach, żeby odnaleźć dane. Część dotyczy czegoś, co nazywa się P T O. Nigdy o tym nie słyszałam, ale reszta... Sądzę, że chce zbudować statek, który zabierze go stąd do gwiazd.
Zabierze go do gwiazd? Kto mógłby tego chcieć? Czegoś ciągle mi nie mówisz. Och, jesteś zupełnie jak wróżbici, pełna tajemnic.
Czyżby? A ty to co? Dziwnie zareagowałeś na mural, jeszcze w ruinach. Może wyjaśnisz?
Dobra, to na razie obie zachowamy milczenie.
O.
Dobra, posłuchaj. Najważniejsze, że wiemy, gdzie jest Londra. Zapewne zabrał też twoich ludzi oraz siostrę.
Jasne, masz rację.
Zanim ruszymy dalej, muszę złożyć raport admirałowi. Użyję łodzi, którą widziałyśmy z powietrza.
Dobrze, spotkamy się później.
A, to no tym. To co przypłynęli tutaj. Jak będą chcieli wrócić? No dobrze, dobrze, niech ci będzie. Okej, niebo i ziemia. Ukończono główną misję. Okej, dobra, dobra. Tutaj punkty umiejętności, no ale się nie chcę. Zastanawiam się, co mamy dalej.
Sejka naprawdę się wkurzyła. Powiedzieć Sejce o Nemezis? Nie. Nie mogę jej tego zrobić. Nie teraz, gdy martwi się o siostrę.
No z jednej strony masz rację, ale z drugiej, Aloy, ty byś chciała wiedzieć, nie?
To zbyt ciężkie brzemię.
Jak mamy, mamy wrócić tutaj.
To tylko uzupełnię zapasy. Spotkam się z Sejką, gdy przyjdzie czas podążyć tropem Londry.
No dobra. Są tu gdzieś te żaby. Potrzebuję tą żabę alfa sobie złapać. Bym sobie wtedy mógł ulepszyć. Yy, tu jest żaba, ale jeszcze gdzieś jakaś jedna? Tu były na pewno, tu są. Ja sobie tutaj też podlecę w takim razie i zobaczę, czy nie ma jakiejś alfy. I jak jest, to jeszcze ją pokonamy. Wtedy bym mógł na maksa już pomału się szykować do ulepszenia zbroi. I, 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 i moglibyśmy robić kolejne, kolejne misje, bo nie widzę tutaj żadnych wykrzykników, chyba nie. Dobra. No i tak to się tutaj na tych y, płonących y, wybrzeżach y, działa. No ale, ale cóż, no Sejka trochę się wkurzyła, no a ile nie chce jej powiedzieć, ona też coś nie chce do końca powiedzieć. Czy jest tu alfa? To jest dobre pytanie. Żabiak. Żabiak. Zaczekaj chwilę. No są tylko żabiaki dwa i tyle. Po drodze mamy jeszcze jedno miejsce, gdzie są żabiaki. Chyba tu. Możemy też tu jeszcze podlecieć i zobaczyć, czy tutaj nie ma żabiaka. Jak będzie zwykły, to nie. No ale jak będzie jakiś alfa, no to siu, no to, no to pokonamy sobie go. No bo, no bo mówię, fajnie by było ulepszyć sobie tą zbroję, żeby już mieć na maksa i później tylko inwestować te błyszcz, nie błyszczyki, tylko błyszczacze? Kamienie błyszczące na żółto. <laughs> Te kamienie błyszczące fajnie byłoby inwestować później tylko w łuk, jakbyśmy już mieli zbroję na maksa ulepszoną. No a ta zbroja nawet mi się podoba, tak jak mówiłem. Konkuruje z tą zbroją, zbroją, która była wcześniej, Nora, a do, skoro gramy w D L C, to możemy używać zbroi, która jest w D L C. No tak mi się przynajmniej wydaje. Kurczę, ale to jest rzeczywiście budowli, nie budowli, to jakieś nieznane siedlisko też jest tych żabojadów? Nie, znane, znane, bo znanego płynie. <laughs> Żabojadów, tylko żabulców? Chyba nie bijcie mnie, nie bijcie mnie. Ja tutaj chcę żab, żabę znaleźć. Yy, dobra, stój.
Mnie tam goni? Nie. Ty żaba jesteś alfa?
Ale to pójdzie szybko dzięki regeneracji.
Nie, nie jesteś alfa. Ja potrzebuję alfy, nie? Dobra, no to nie ma tu żadnych chyba żab. Po drodze żabiaków, a nie żab. Tutaj w ogóle jest maszkary, nie maszkary. Tu na północy też nie widzę. Jakaś figurka, dalej nie mam pojęcia, do czego ta figurka jest. To może, żeby nie robić kolejnej misji głównej, to weźmy tą figurkę. Zobaczyłbym, co ona w ogóle daje. W takim razie. Będę przynajmniej, no nie pamiętam. Wygrałem to, robiłem, ale nie pamiętam, co te figurki dawały. A przy okazji sobie trochę polecimy i, i może jakiegoś żabiaka znajdziemy. To jest czego? Solartaków? Solartaki, solartaki, taki? Tacy? Taki, solartaki tam są. Może jakiś żabiak jeszcze się gdzieś trafi. O, leci sobie ten solartak tam niżej. Leć sobie, leć solartaku. Jak mnie nie widzisz, to dobrze, to sobie lataj. No i dobra. Tu też nie żabiaków nie było nigdzie, nie? Żabiaków. W drapulce, nie w drapulce. Wszystko widzę oprócz tych żab, które jest jedna tutaj tylko. Jestem ciekawy, co to rzeczywiście za maszyna jeszcze będzie, której nie odkryliśmy, ale tak jak mówiłem w jednym z poprzednich odcinków, więc prawdopodobnie to będzie maszyna jakaś finałowa, jakiś boss to będzie, bo skoro, skoro jedną z maszyn tych głównych był, było Widmo Alfa, które było bossem ostatecznym, więc obstawiam, że ta maszyna też będzie jakimś bossem. Ze wszystkie maszyny takie podstawowe, które normalnie chodzą po świecie, już znaleźliśmy, a został nam tylko boss. Okej. No dobra, to cóż, no was chyba pokonam, nie? Wyląduj. Ayloy. Tyle. Uwaga, uwaga. Lądujemy. O, tam się.
Strefa komiksu? Interesujące ruiny. Ciekawe, co jest tutaj.
To są oczywiście, że alfa. Nie, no dwa strzały? Nawet więcej. Trzy strzały. Oj, ty. No masz. Padł? Ktoś jeszcze? Coś mnie jeszcze widzi, ten. Dobra, zakwaszony. Dostał. Dostał. Okej. To było szybkie. Strefa komiksów. Co to jest? Prowadź kod?
Ha, potrzebuję kodu, by tam wejść.
No właśnie. Skąd my ten kod weźmiemy?
Ha, te dane mówią, że ktoś wyrył swój kod na szczycie pobliskiej wieży.
Ktoś wyrył kod na szczycie pobliskiej wieży. Tutaj?
Tam? Chodź. Chodź mi tutaj pokaż. Już mam tego solar ptaka, to sobie skorzystam, nie? Nie będę przecież się wdrapywał. Stój.
Dobra, <laughs> zobaczmy, czy kot wciąż tam jest.
No, wyląduj. Gdzieś tutaj. Jesteśmy na szczycie, ale gdzie jest kot? Tu. jeden, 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 cztery, sześć, cztery. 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 Okej, dobra, pamiętam kod, więc sobie go użyjmy, zobaczymy, co tutaj jest w środku. To. jeden, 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 cztery, sześć, cztery. Dobra. Jest skrzynia. Figurka.
Starożytna figurka. Wygląda jak
Co za figurka? Figurki z Pangei. Fajna figurka, rzeczywiście. Standardowa figurka latającego ostrzę, ostrzę, ostrzozębnego dinozaura zachowana i cyfrowo uwierzytelniona. Kiedy ułożona Jane pojawiła się pierwszego dnia Port Tech, była to coś tam, coś tam. Okej. Certyfikat autentyczności, jakieś
zestawu. Są tu też jakieś de...
figurki mamy do zebrania.
Na razie ją zatrzymamy.
Gdzieś ją pewnie będziemy mogli w takim razie użyć albo komuś dać. Stawiam. Tylko komu i gdzie? To pytanie. No dobra, no chyba tyle. No figurkę mamy jedną, pięć ich widzę, że jest do zdobycia na całej tym, tej dodatkach. <clears throat> Na razie mam jedną. I co? Z misji? No nie pozostaje nam nic innego, tylko to. Tutaj już aż są rzeczy od D L C. Znaczy nie od, nie od D L C, tylko w misji głównej. To mamy zrobione. Ale no chyba cóż, no nie pozostaje nic innego, jak po prostu wrócić. No tutaj na tą wyspę się nie dostanę, bo... Bo nie, bo tutaj zablokowane jest. Ewentualnie mógłbym tutaj sobie podlecieć na przykład mumłaki czy coś. Te kurcze żabieńce bym chciał znaleźć. Żeby sobie ulepszyć tą zbroję. No nie wiem, czy mi się to uda. Dobra, gdzie ty jesteś? Solar tak, dobra, łap. Myślałem, że gdzieś to będziesz blisko, ale nie macie. Więc lecimy w tą stronę. Gdzie mogą być jeszcze żabiaki? W tą stronę nie, może tu gdzieś będą. Lećmy na tą wyspę. Przy okazji sobie mapę też oczywiście odkryjemy. No bo dlaczego by nie? Gdyby się udało te żabiaki znaleźć, to bym bardzo z chęcią powalczył z takim alfą. W ostateczności wiecie, co mogę zrobić. Mogę po prostu takiego żabiaka pokonać, wyjść, wrócić i czekać, aż będzie alfa, nie? To że żabiaki też nie są zbyt proste do pokonania. No tam na tym środku jest jeden, więc to by było dużo prostsze. Dobra, tutaj się już coś powinno mi respić zaraz.
Dawaj, dawaj. Ognisko, super. Coś lata? Burzoptak to lata, nie? Burzoptak tu sobie gdzieś lata. A niech sobie lata. Tu co? Co to jest? Boja po prostu zwykła. Oj, do, do góry, do góry, do góry, do góry, do góry. Burzoptakiem też się nie chce bić. Tu są chyba norniki. Jasne. Co? Prawo? Co tu jest? Za pytanie. Już nie wiem. Nie widzę nic. Gdzieś z tyłu. Tu co jest? Reklama. Aha, tu będzie też kolejny ten? Kolejna figurka? No wyląduj może. Już.
Ruina. To jeden z tych sklepów. Może w środku jest jakaś figurka.
Sprawdźmy.
Świeże uszkodzenia. Powinnam się temu przyjrzeć, zaczynając od Kłoroga.
Łoruk? Dobra, możemy też sprawdzić w takim razie.
Zmiażdżony. Zapewne przywalony przez ścianę. Ale co on tu w ogóle robi? Może fokus coś pokaże.
Co robił? To jest ta reklama, nie? Skrzynka krabołaza w ogóle. A mumłaki chodzą. Nie przepadam za nimi. A czy nie są aż bardzo trudne, nie? Ale, ale no to są tu duże maszyny. Tymi dużymi maszynami źle się bije. Co tu jest?
Skrzynia krabołaza. Kłoruk nie działał samotnie. Gdyby Kłoruk znalazł coś wartościowego, krabołaz by to zabrał. Poszukam jego śladów.
Mhm.
Aha. Krabołaz czmychnął.
Okej. Czyli pewnie krabołaz ma w takim razie tą figurkę. No to trzeba będzie się tak... Będzie się tak go pozbyć. To lecimy. No cóż. Gdzie może być krabołaz? Tego nie wie nikt, ale zaraz go pewnie znajdziemy.
Ziemia czekała na deszcz.
O nie. Co tu się dzieje? Wielkoszczęki. Jest krabołaz. Pewnie, nie, pewnie jego trzeba będzie pokonać. Czy ja mogę wielkoszczęka sobie zdominować?
Jeden z tych krabołazów musi pochodzić ze sklepu. Zdaje się, że przyprowadził kumpli. Może przeszukam okolice, jak je zlikwiduję.
Wielkoszczęk alfa. No to alfę na pewno nie, nie zdominuje. Wielkoszczęk alfa. Ejku, jejku, jejku. No dobra, no na co ty jesteś podatny? No, czyści wodę, której chyba nie mam. Nie jest. Bomby z czyści wodą. Gdzie tu idziesz?
To nie tak chciałem, ale jak już mam cię, to dobra. Pyk. Pyk. No jeszcze zatruty. No dobra. No padaj, padaj. Wielkoszczęku. Padł, dobra. Chyba nikt za bardzo nie zauważył, nie? Bardzo dobrze. Dobra, jeszcze jeden wielkoszczęk tu gdzieś chodzi. Nie chodzi, tylko już bije. Jejku. Dobra. Tyk. Tyk. Czyści woda. Mega amunicji. To chciałem bardziej. Nie, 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 nie pluj. Dobra, czyści woda. Tyk. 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 Teraz padniesz, wielkoszczęku. Ostatni strzał. Gdzie ten krabołaz sobie cały czas chodzi. O, osiągnięto poziom. Tak jest.
Przy tej skrzyni jest chyba kolejna figurka.
Dobra.
Muszę tylko do niej dotrzeć.
Chyba już nie masz rączek. Krabołazie. Padł. W jakiej skrzyni? Nie wiem, ale krabołaz padł. Dobra, co my tu mamy? Działko. To weźmiemy. Rzeczy.
Jeszcze jedna figurka do kolekcji.
Jest. Glovarex. Mogę zobaczyć? Czy nie mogę? Nie mogę. Dezaktywuj misję. Tu jest skif, ale to jest skif tej. Dobra, jeszcze sobie tu podlecimy. Czy nie ma tego żabojada? <laughs> Nie żabojada, tylko żabińca. Czy tak się to nazywał? Dawaj, dawaj, Solar Ptaku. Lecimy jeszcze w tamtą stronę i myślę, że jak to zrobimy, to wrócimy do głównej wyspy i, i będziemy kończyć. Jakby był ten żabiniec, to bym sobie, kurczę, rzeczywiście go spróbował pokonać. No już, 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 już. Podajcie. A jak nie, to może, jak tutaj go nie będzie nigdzie, to między odcinkami go spróbuję się pobawić z nim. Tu nie, tu są solar ptaki. Chyba nie ma. Chyba lecimy na dolną część wyspy. Jak nisko latam, mnie wszystkie maszyny widzą. Ale to nie jest. W ogóle duże pole. Wow, duże pole, ale to są tylko te chłopaki. No dobra, no i więcej nic nie ma. Oprócz tego, że jest jakieś schronienie, to mogę sobie je zobaczyć, czy Ayloy je odkryje. Odkryje je, super. Coś tu się działo. Ale my ruszamy, no tutaj, no co. Spotkaj się z Sejką w Rozbitkowie.
No dobra, nie będę chyba tego przedłużał, nic więcej tutaj nie znaleźliśmy. Ja tutaj na grzbiecie tego slarptaka się z wami pożegnam. Serdecznie wam dziękuję za dzisiaj. Zapraszam was do komentowania, zapraszam do subskrypcji kanału, zapraszam do łapkowania. I tradycyjnie ja się z wami żegnam. No i trzymajcie się. Cześć!